Dzisiaj tak myślałam, skąd się to wzięło, że ja mam, nazwijmy to tak, taki płodny dzień, że, że takie mi przychodzą inspiracje do nagrywania filmików, do dzielenia się z wami moim doświadczeniem, moim spojrzeniem. I dziś jest dziewiętnasty, czyli jeden to jest początek, dziewięć to jest kończenie czegoś, czyli kończenie czegoś i zaczynanie czegoś. Jedenasty miesiąc, jedenasta liczba mistrzowska, a więc tutaj coś się chyba zaczyna. Co? Zobaczymy. A więc dzisiejsza, dzisiejszy temat przyszedł do mnie: stres, smutek, samotność, osamotnienie. Ja myślę, że dzisiaj to jest, można pomału tak nazwać, chorobą społeczną. Większość ludzi z różnych względów żyje w stresie. Żyje w stresie, że nie spłaci kredytu, żyje w stresie, że partner czy partnerka ich zostawi, że się nie sprawdzi jako partner, ojciec. I tak można by mnożyć tych różnych niepewności, sytuacji stresujących. Te sytuacje stresujące też wynikają z poczucia braku. Nie mamy wpływu na to, co się stanie, bo nie mamy myśli, uczucia przychodzą same, ale mamy stuprocentowy wpływ na to, jak sobie z tym poradzimy, jak na to zareagujemy. Czyli czy będziemy się złościć, być agresywnym nawet, wściekać się, nie godzić, czy choć trudne, zadamy sobie pytanie, czy, czy ja mogę coś zrobić, czy ja mam na to wpływ. Spróbować zrobić, co jest możliwe. Jeżeli nie mam wpływu, po prostu odpuścić i iść dalej, nie gryźć się tym. Jednym takich czynników stresu, dziś nazwę to stresożernym, jest samotność, osamotnienie wielu ludzi. Ludzie przeszli różne koleje losu, zostali sami, rozeszli się, czy partner, partnerka odeszła w inną przestrzeń, czyli zmarli, jak to się nazywa.
I ta druga osoba zostaje sama. No i z początku jest ten czas żałoby, a później, nawet nie wie kiedy, zaczyna się zmieniać. Tacy ludzie bardzo potrzebują drugiego człowieka. Po prostu tak zwyczajnie porozmawiać z drugim człowiekiem. Dlatego zwracam się do Was, jeżeli macie takie osoby wokół, jeżeli wiecie, że takie osoby są, jeżeli widzicie, że zachowanie jakichś osób zaczyna być inne, bo ludzie w pewnym momencie, oni tego nie zauważą, zaczynają się izolować, wycofywać, zaczynają tracić sens i cel życia, nie nadają sobie kolejnych celów. I tak można by powiedzieć, że jakby idą już w kierunku odejścia niektórzy. U niektórych to się jawi jako ruchy ku śmierci. No, można ustawić w ustawieniach Hellingera, hellingerowskich i nie tylko, czyli powrócić do życia. Takie osoby mają ruch ku zmarłym, tęsknią za nim, wspominają. Ja wiem, że wspominać zmarłych, by ta pamięć o nich nie zanikła, jest okej, ale nie za dużo. Często, kiedy ktoś umrze, za dużo się go przywołuje, za dużo się o nim mówi. To jest trudne do zrozumienia, ale, ale tej duszy tak trudno jest tam. Albo było miejsce opiekuna, mają swoją zmarłą mamę, tatę, babcię. I kiedy mówię takiej osobie, żeby poszukała tego opiekuna w Bogu, są trudniejsze, aniżeli mieć w, jako opiekuna tą zmarłą osobę, co nie do końca jest dobre, szczególnie jak nie tak dawno zmarły te osoby, one, one mają po drugiej stronie swoje, że tak powiem, coś do zrobienia. A więc czasami możemy się zwracać do zmarłej mamy, taty. Co mam zrobić? Wesprzyj, zaopiekuj się.
Ale nie mieć tego cały czas. Wiecie, o czym mówię, że, że to jest takie trudne, jeżeli ktoś ma w osobie zmarłej cały czas opiekuna i ta osoba nie wie, że też jest przy zmarłych. Ta osoba nie do końca może cieszyć się życiem, a o tym nie wie. A więc zwróćcie uwagę na ludzi, których znacie, którzy zaczynają się zachowywać trochę inaczej. Być może potrzebują tego wsparcia, być może potrzebują, żeby ktoś drugi zobaczył, że coś nie do końca jest tak, że dobrze jest wrócić, jak to się mówi, do życia. Samotność to taka zabrała już niejednego. Wielkie talenty naszych bliskich. A więc zacznijmy się do siebie zbliżać trochę. Gdzieś może wśród sąsiadów jest ktoś, do którego możecie się odezwać i czasami możecie uratować takie życie, nie zdając sobie sprawy z tego, że ten człowiek na przykład ma już myśli samobójcze. Zdarzyło mi się i zdarzyło mi się kilka razy, że mi ktoś po latach napisał na swoje życie, ale ja do niego tak ciepło napisałam. Ja o tym nie wiedziałam kilka lat. A więc spróbujmy ubrać się w miłość, życzliwość, wdzięczność, ciepło, serdeczność i świecić tym. Nie tylko świecić jako jak medytacja, jak to mówią, ale świecić tak na co dzień. Wesprzyjcie ludzi w stresach. To jest ciężkie i bardzo bolesne, jeżeli człowiek, ja to widzę w sesjach, zdarzyło, zdarzały mi się klientki, które przez dwadzieścia lat miały trudne sprawy, nie miały komu o tym powiedzieć. Po prostu nie miały komu o tym powiedzieć. Ja byłam pierwszą osobą, do której mogły to mówić. A więc jeżeli już to wypowiemy, to od razu robi się to lżejsze.
Jakie są sposoby też na łagodzenie stresu, tej samotności, osamotnienia, izolacji? No dziś to jest trudne, bo w normalnym możemy jeszcze spacerować, tak? Można się wybrać na spacer, ruch, można pogimnastykować się w domu, ale normalnie, jeżeli nie było pozamykane, no to basen, sauny, jakiś fitness, bo jak możemy przez pożywienie, ale poprzez nasze nastawienie, bo jeżeli będziemy tkwili smutku, to obniżamy swoje wibracje, a jeżeli wznosimy się wyżej, to podnosimy swoje wibracje. A więc spróbujmy zwrócić uwagę na drugiego człowieka. Nie oceniajmy go, nie osądzajmy. Czasy bardzo trudne, ale ten szacunek do drugiego człowieka. Ja tak widzę, jak ludzie zagadują na ulicy. Tak po prostu, żeby uzyskać jedno słowo, żeby zobaczyć, że oni są, jeszcze żyją. Boją się, ale odzywają się. A więc wspierajmy się nawzajem. Ja wiem, że to takie slogany, nie jedna osoba mówi, ale bądźmy dla siebie życzliwsi, uprzejmi. W rodzinie to takie smutne, co się dzieje w rodzinach. Co jeden na drugiego mówi, co do niego mówi. A my spróbujmy troszeczkę inaczej. Będzie się króciutko na temat stresu, tej samotności. Być może to będzie dla kogoś inspiracja. Dzielmy się sobą, tym, co wiemy, dobrym słowem, uśmiechem, życzliwością. Zapytać, czy możemy komuś, może starszemu w bloku, jakieś zakupy kupić. Ja wiem, że są akcje, ale może ty zechcesz zrobić coś dobrego dla siebie, dla kogoś. To takie piękne, to takie inspirujące, to takie wzniosłe. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrybowania, bo jak wspomniałam, transmituję na żywo. Dostaniesz wtedy powiadomienie, że ja jestem na żywo. A więc dziękuję za uwagę. Jeżeli Ci się podobało, polub, zasubskrybuj, jak powiedziałam. I do następnego razu. Pa, pa!